Cześć, witam Was w ostatnim filmiku sprzed tego akwarium. Akwarium ma 2 lata, jest bez sampa. Za filtrację w tym zbiorniku odpowiedzialne są dwie kaskady Versamax FZN3 polskiej firmy Aquael i przez jakiś czas te kaskady wspomagał filtr wewnętrzny Tunze. Potem go wyciągłem z tego względu, że no miejsca trochę mało było, ale jak zobaczycie za chwilę, znowu go wsadziłem, ale tylko dlatego, by wrzucić kulki MaxSpect, by sobie trochę nabrały biologii. Potem wyciągnę je i wsadzę do nowego zbiornika. Powiem Wam tak, 2 lata myślę, że przebiegły bardzo fajnie. Zbiornik nie nawiedzały plagi. Jedyna taka plaga, ale tu już zauważyłem, że u większości akwarystów jest, no to atak glonu, który się nazywa bardzo fajnie Walonia. No z tym sobie można powiedzieć, że jakoś radzę. Nie mam tego dużo, no ale to wymaga trochę od akwarysty zaangażowania. Dino, cyjano, no powiem Wam szczerze, że może ze 2-3 razy miałem. Także jeśli chodzi o plagi, no to raczej nie nawiedzały mojego zbiornika. Myślę, że tą serią filmów, które były sprzed tego zbiornika, udowodniłem, że idzie prowadzić akwarium morskie bez sampa, że można śmiało wykorzystać inną metodę filtracji i te akwarium można prowadzić z powodzeniem. Oczywiście ja tak jakby siły na zamiary mierzyłem i wiedziałem, co chcę i jakie koralowce chcę hodować. Tutaj mam przewagę koralowców miękkich i LPS-y. No i od jakiegoś czasu mam <laughs> chyba najprostsze SPS-y, jakie są. No to jak widzicie Montiporę talerzową. One chyba nawet rosną szybciej od korali miękkich. Oczywiście w dobrych warunkach. No, przez te 2 lata no na pewno jakieś zgony zwierząt się no, przytrafiły. No, można wrócić do moich wcześniejszych filmów, na pewno zobaczycie, że trochę obsada się zmieniała. Jeśli chodzi o ryby, pewnie o koralowce tak samo. No ale teraz w sumie no, ciężko mi sobie przypomnieć, co to były za straty. Na pewno tydzień temu zmarł mi Pteropogon kauderni. Przyczyną była, no nie pamiętam tej nazwy choroby, ale ryba popuchła, wyglądała jak balon, oczy jej miała wytrzeszcz oczu, łuski zaczęły schodzić, no rybę wyłowiłem, niestety musiałem spłukać, odpaliłem lampę UV i no, chciałem się tego pozbyć wirusa, w cudzysłowie, ze zbiornika. Myślę, że lampa zrobiła robotę. Co jeszcze? Na pewno życzę każdemu akwaryście, żeby te 2 lata, które ja miałem z tym zbiornikiem, Przebiegły innym akwarystom tak samo, bo naprawdę zbiornik prowadzi mi się super. Kaskady dają radę, odpieniacz Tunze również. Jeżeli nie macie miejsca na sampa, to jak najbardziej kaskady dadzą radę. Tylko że według mnie, jeżeli macie jedną kaskadę, wypełnijcie ją po brzegi, na przykład kulkami Maxspect i zostawcie trochę miejsca na węgiel, bo jednak węgiel w akwarium morskim to bardzo ważna rzecz, zwłaszcza gdy mamy mieszaną obsadę koralowców. Na przykład korale miękkie prowadzą często wojny chemiczne, a ten węgiel wyciągnie to z wody i na pewno tym koralowcom będzie się lepiej żyło. No tak, teraz chciałbym Was zaprosić na nową serię filmów z nowego zbiornika. Te pomału będę wygaszał. Na pewno nie powiedziałem wszystkiego, co chciałem powiedzieć w tym filmie, no ale nie mam niestety już czasu na kręcenie. Także to tyle na dziś. Pozdrawiam, cześć.